Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za cztery dyszki. Dziś mamy krzyżówkę za trójkę, rajską kasę, Zodiaka, super bonus, green money, extra pensję i super trzynaście. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Super trzynaście, numer szesnasty. I tutaj mamy jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć i dwadzieścia osiem. Krzyżówka numer dwudziesty. G T K S, P X Z O, N B D A L, J E I Y U, No i to by było na tyle. Kontrolne S U, także tutaj pusto. Ekstra pensja. Numer dziesiąty. dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, osiem, ekstra pensja dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, siedemnaście, dwadzieścia cztery i dziewięć, a pod dwadzieścia pięć wpada piątka i kontrolne trzy razy S. Green Money numer trzydziesty pierwszy, trzydzieści trzy, jeden, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzy, dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia i szesnaście. Także tutaj pusto. Rajska kasa. Numer czterdziesty czwarty. Biedronka, rower, wiśnie, awokado, arbuz, plecak, słońce, cytryna, chmury i ananas. Także tu pusto. Zodiak numer czwarty.
Gwiazda, parasol, ziemia, portyk, chmura, teleskop, lira, kompas, planeta, kotwica, konik, flaming, statek, jednorożec, syrena, żółw, miś, delfin, naczynie i słońce. A pod gwiazdą, a pod gwiazdą wpada dyszka zwrotu, kontrolne C i zostaje super bonus, super bonus numer pierwszy z paczki, worek, garniec, pierścionek, banany, zegarek, dzwonek, arbuz, korona, wiśnia, winogrono, korale, ananas, plik, koniczyna, portfel, sejf, klucz, bank, księżyc i na koniec gwiazda. I tutaj kontrolne Y i R, także przegrana. Podsumowując dzisiejszy zdraping, za cztery dyszki wpadły dwie wygrane, jedna pod gwiazdą w Zodiaku, a druga pod dwadzieścia pięć w ekstra pensji, co w sumie daje piętnaście złotych zwrotu na cztery dyszki inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie kciuki za następne zdrapingi. Na razie, hej!